Dzień dobry, zapraszam wszystkich serdecznie na Kiermasz Recki. Przedszkole miejskie w Reczu prezentuje swoje ozdoby. Wszystkie ozdoby zostały wykonane przez rodziców, oczywiście też przez dzieci. Mamy piękne drewniane ozdoby, mamy wianki, choinki, ale też jest pyszna, rozgrzewająca zimowa herbatka. Serdecznie zapraszamy.
Na moim stoisku głównie są ozdoby ozdabiane techniką decoupage. To jest moje hobby, zajmuję się tym po godzinach. Ozdabiam sobie różne rzeczy, tutaj są świeczniki. Ogólnie to jest mój pierwszy rok na takim kiermaszu, bo zaczęłam pracę w świetlicy w Suliborzu w tym roku i pierwszy raz biorę udział właśnie w kiermaszu. Dekoracje robiłam ogólnie sama, tutaj część pomogła mi robić koleżanka Inga. Czy dużo czasu to zajmuje? Raczej nie, po prostu ja to robię w wolnym czasie i nie liczę, ile to czasu zajmuje.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym Państwu zaprezentować stoisko Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Reczu. W całej okazałości to są, bym powiedział, nasze wspaniałe arcydzieła. Każda ta rzecz, która tu jest pokazana, jest niepowtarzalna, jedyna w swoim rodzaju. Od samego początku. Najpierw choineczki. Troszeczkę przypruszone śniegiem, ale aurę mamy taką nietypową, ale myślę, że wspaniałą, bo zimową. Cieszymy się bardzo z tego, że akurat trafiliśmy w taką pogodę, a nie inną. Mamy ozdoby, mamy choineczki, można to powiesić, położyć, postawić przy choince jakiejś ładnej, dużej, na parapecie. Wspaniała, okazała rzecz. Mamy też milusie poduszeczki z fajnym takim czerwonym ozdobnikiem. Przytulaniec dla pieska, dla kociaka, dla dziecka. Myślę, że się sprawdzi w każdym miejscu. Choinki wycinane ręcznie. Są to rzeczy, które są, tak jak powiedziałem, niepowtarzalne, bardzo pracochłonne. Renifery, od małego renifera po renifery, tam może też są bardziej okazałe, duże. One są wycinane w drzewie, w sklejce, a tutaj są renifery robione, wytwarzane już bezpośrednio z materiału. Bardzo okazałe i tak jak powiedziałem, jedyne, każdy ten renifer jest jedyny w swoim rodzaju. Sprzedają się bardzo, bardzo fajnie.
Idą jako pary, jako pojedyncze sztuki. Chciałbym powiedzieć, że to dzisiaj to nasze stoisko jest pokazane od godziny 10 do godziny 14. Fajnie się sprzedaje. Za kilka dni, bodajże w niedzielę, jesteśmy zaproszeni do Krzęcina na kiermasz tam właśnie w Krzęcinie. Będziemy tam po raz pierwszy i również to okazałe stanowisko będzie tam pokazane. Będzie można również tam też te nasze rzeczy nabyć.
Już od 4 lat właściwie też robimy na szydełku pewne rzeczy. Tak teraz w tym roku mamy bałwanki, na przykład pingwinka, tak? No taki bałwanek to zajmuje, no tak po godzince, dwie dziennie, to do tygodnia czasu, tak? Na spokojnie, żeby go zrobić. Taka choineczka czy stroiczki, no to one też są wieloetapowe, bo najpierw trzeba przygotować, tak, papierowe rurki, potem je spleść, no i oczywiście ozdobić.
Wszystkie produkty są ekologiczne, własnej roboty. No trochę nam zajęło te pieczenie pierników, domków. Stroiki robione dopiero w środę, także są bardzo świeże. To jest ciasto piernikowe, dojrzewające, może nawet 2 miesiące być zapakowane i nadaje się do jedzenia. Tu są pierniki, takie choineczki też z piernika i tu takie ciastka też z piernika.
Chciałbym jeszcze zaprezentować jedną fajną, okazałą rzecz, która jest wytwarzana przez nasze panie animatorki, przez panie świetlicowe i nie tylko, przez całą naszą kadrę. A są to te właśnie okazałe, bardzo ładne budki na listy. Może ktoś by powiedział, że teraz dużo rzeczy wysyła się drogą elektroniczną, ale to są rzeczy, które są jedyne, niepowtarzalne i ja myślę, że wrócimy do tego czasu, kiedy wysyłaliśmy listy, zanosiliśmy je na pocztę, a listonosz przynosił nam te listy i wkładał do takich właśnie skrzyneczek. Zapraszam do ich nabywania, są ostatnie dwie, cena jest symboliczna. Myślę, że się można targować z nami. Jak ktoś będzie zainteresowany, my również będziemy mogli z tej ceny zejść, ale ona jest bardzo taka na każdą kieszeń, dopasowana do każdej kieszeni.
Zapraszamy do stoiska, które zorganizował Klub Seniora w Reczu. Stroiki są z wyrobów naturalnych, z produktów. Robiłyśmy to same, wszystko. Zajęło nam to kilka dni po prostu, kilka spotkań. Robiliśmy z koleżankami, które należą do klubu seniora. No i przy takim spotkaniu trochę rozmawialiśmy, pośmialiśmy się.
I zrobiliśmy no, to, co widać na tym stoisku. Na stoisku są wianki, które są po prostu zawieszane na drzwi, do dekorowania drzwi wejściowych, zewnętrznych, wewnętrznych, małe wianuszki, duże, stroiki takie na stół, na naturalnych produktach, bo to jest drzewo, są małe, duże szyszki, no i trochę z własnej chęci, trochę pomysłu. No i wyszły takie cudeńka po prostu, na które zapraszamy.
Te renifery po tej stronie, proszę zobaczyć, jak one są przecudnie wykonane. Takiego renifera jednego, powiem Państwu szczerze, robi się jeden cały dzień, jedna osoba dopieszcza te renifery, aby one wyglądały tak okazały sposób.